Koniki z Morskiego Oka. Chyba wiecie, o co chodzi. Bardzo wiele mówiono, pisano na ten temat w polskiej prasie, w mediach. Autorytety obrońców zwierząt odzywały się, mówiąc, że te konie są męczone, że ciężko pracują, że nie jest to humanistyczne, że powinno coś się z tym zrobić. No i zrobiono. Zrobiono rzeczywiście. Powinni się ci obrońcy tych zwierząt cieszyć, ale czy na pewno, bo wprowadza się autobusiki elektryczne i należy zadać sobie pytanie, jaki będzie roztras tych koni. Czy pojadą one na wypoczynek do tych obrońców zwierząt, żeby dożyć swojego końca dni na wczasach w ich ogródkach domowych, czy może też, będąc już nieużytecznymi, pojechały do końskiej jatki.